Tak wyczyść swoje sztuczne kwiaty. Będą jak nowe. A ty już nie będziesz musiał kupować nowych kwiatów. Sztuczne kwiaty warto czyścić, czy to te z kompozycji kwiatowych, czy takie, które masz w domu. Pokażę ci, jak to zrobić, żeby były jak nowe. Czyszczenie sztucznych kwiatów nie wymaga żadnego specjalnego sprzętu. W przypadku kwiatów plastikowych najprostszą metodą jest umieszczenie ich w zmywarce na niskiej temperaturze. Włóż je do zmywarki. Zabezpiecz je między stojakami. Po takim czyszczeniu będą wyglądać świeżo. W przypadku kwiatów z tkaniny umyj je ręcznie. Zacznij od odkurzenia płatków dużą szczotką. Przygotuj miskę ciepłej wody z szamponem dla dzieci i kilkoma kroplami olejku eterycznego. Delikatnie wyczyść płatki za pomocą szczoteczki do zębów, a następnie osusz je ręcznikiem. Natychmiast po tym osusz je chłodnym powietrzem suszarki do włosów, aby uniknąć plam. Otrzymasz piękne kwiaty wielokrotnego użytku. Już nigdy nie będziesz musiał ich wyrzucić.